Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku rozegram kolejny pojedynek Łukasz M kontra karty platynowe. Tym razem przeciwnikiem będzie Pedri z Barcelony. Tutaj macie punktację. Jeżeli chodzi o wynik tych dotychczasowych meczy, to 6-3 na razie prowadzę. Po 6 saszetek z FIFA 365 2023 będziemy otwierać na zmianę i jak będzie wszystko otworzone, to zliczymy punkty. I w pierwszej saszetce mam logo Marsylii za 2 i za 3 Titan Alonso z Atletico Mineiro. Pedri ma za 2 punkty line-up z Manchesteru City i za 3 Magician Fernandez. Czyli na razie mamy identycznie. Tym razem 3 karty. Z Barcelony line-up za 2, Højbjerg Fans za 1 i Dominator Giroud za 3. Pedri ma Fehervar logo za 2, Fans Favorite Oblak za 1 i Dominator Mbappé za 3. O, w łeb idziemy. Za 2 punkty mam line up z Interu i za 4 Rising Star Fatawu ze Sportingu. Ha! Pedri ma Rarkę, Topmaster Martinez wpadł i Second Skin z Marsylii za 2. Czyli prowadzi dwoma punkcikami. Rarka jest za 6. Czyli 8, a ja miałem 6. Czyli dwoma punktami na ten moment prowadzi Pedri. Teraz saszetka dla mnie za 2 punkty logo Manchesteru United i za 3 Titan Van Dijk z Liverpoolu.
No i konkretnie teraz już odjechał Pedri, bo mamy second skin Fehérvár za 2, Giant jest za 5, Erling Haaland, Fans Favorite Stopira za 1 i za 3 Titan Van Dijk. No, ciężko będzie mi teraz odzyskać przewagę. A, no proszę, też rareczka wpadła. Invincible za 6 i za 2 line up z Olympiakosu. No, czyli nie ma takiej tragedii, ale wszystko zależy, co ja będę miał w tej ostatniej saszetce. Pedri ma logo Marsylii za 2 i Hulka Fans za 1. No a ja mam tutaj tylko dwie już. Second Skin Bayern za 2 i za 3 Lukaku Dominator. A Pedri ma Fehérvár Second Skin za 2 i za 1 Fans Favorite Lech. No nie wiem, nie wiem, ale chyba przegrałem. Zaraz to sprawdzimy. A więc za jeden punkcik jest tylko jedna karta. Teraz za 2 mamy 6. Tak jak zawsze, bo w każdej saszetce taka jest. Czyli mamy 12 i 1, 13. Te są za 3 punkty, czyli 12 i 13, 25. 4 to jest 29 i 6 to jest 35. 35 punktów uzyskałem. A Pedri 4, 4 i 6. Tutaj razy 2, czyli 12 i 4, 16. 16.
Te mamy za 3, czyli 9 i 16, 25. 25. Giant jest za 5, czyli 30 i 6, 36. A ja miałem chyba 35. Czyli jednym punkcikiem by to było. Jeszcze raz to sprawdzę. Czyli tu mamy 13. 13 i 25. 29. Tak, jednym punktem, moi kochani, zwycięża Pedri. No co za pojedynek. Do tej pory nie było jeszcze tak wyrównanej rywalizacji, żeby tutaj jeden punkcik różnił mnie, a kartę platynową. Także na ten moment, moi kochani, wynik to 6-4 dla mnie. Wszystko jeszcze jest możliwe. Zostało 20 pojedynków. 1/3 za nami, 2/3 przed, więc wszystko jeszcze jest do zmiany. Mogę ja podwyższyć wynik, mogą karty platynowe dogonić mnie i później wyjść na prowadzenie, więc jestem mega ciekawy, jak to będzie dalej wyglądać. Ok, moi kochani, to by było na tyle z mojej strony. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!